Cześć, witam wszystkich i zapraszam na kolejny filmik, w którym opowiem, jak zbudowana jest taka ogromna tablica peronowa KZT Bydgoszcz oraz jak zbudowana jest jej mniejsza siostra, czyli tablica tunelowa. Tablica tunelowa zawiera właściwie wszystko to, co takie wielkie bydle, więc zacznijmy od niej i będzie łatwiej ją omówić, bo zwyczajnie jest mniejsza. A tak właśnie wygląda tablica tunelowa. Tablica tunelowa była już na jednym z moich wcześniejszych filmików. To jest dokładnie ta, która została uruchomiona po Wi-Fi. No i każdy taką tablicę chyba kiedyś w swoim życiu widział. Ma ona ogromną pokrywę z plexiglasu, która oryginalnie podnoszona jest tym wysięgnikiem teleskopowym. Ja go sobie odłączyłem, żeby wygodniej mi się przy tablicy pracowało. To, co tutaj jest, chyba każdy widział, no bo to widać przez szybę. Najciekawsze jest to, co jest za tymi czarnymi pokrywami, no bo tego zwyczajnie nie widać. I teraz to wszystko sobie omówimy. Jesteśmy teraz z prawej strony tablicy i pokażę, co znajduje się za tą klapką z logiem KZU Bydgoszcz. Klapka jest mocowana na dwie śruby, ale nie jest przykręcana. Są to po prostu dwie dziurki, w które ta klapka się zapada. Żeby ją wyjąć, trzeba ją podnieść delikatnie do góry i odsunąć w prawo. Za tą klapką mamy szereg przełączników elektrycznych. Ten pierwszy od góry steruje zasilaniem tej świetlówki. Nie jestem pewien, czy można nią sterować z zewnątrz. Wydaje mi się, że nie, bo niczego takiego nie znalazłem. Po prostu można ją włączyć albo wyłączyć. Chyba że coś mnie ominęło. Mamy kontrolkę zasilania, mamy drugi wyłącznik, który podaje zasilanie na sterownik, który omówimy za chwilę i który jest po drugiej stronie tablicy. Gniazdko dla technika do podłączenia jakiegoś sprzętu diagnostycznego oraz, co jest bardzo ciekawe, mamy wyłącznik nadprądowo-różnicowy. Nadprądowo, czyli po prostu spełnia funkcję zwykłego bezpiecznika, kiedy popłynie zbyt wysoki prąd, to ten prąd odetnie. Natomiast to jest jeszcze wyłącznik różnicowy, czyli odetnie prąd wtedy, kiedy część prądu, która wchodzi do źródła, wyjdzie sobie inną drogą, na przykład przez ciało jakiegoś pasażera. To jest bardzo ciekawe, że to tutaj się znalazło. No ja na przykład w domu wyłącznika różnicowo-prądowego nie mam, a tutaj się znalazło. Kiedy jesteśmy jeszcze po tej stronie, warto pokazać, jak zamocowane są litery w tej tablicy, jak to jest, że one są tak wszystkie równo. A równo są dlatego, że za nimi wszystkimi jest szyna, do której te litery się zwyczajnie dosuwa. Ta szyna jest tutaj, już po wyciągnięciu dwóch liter będzie dobrze widoczna, jest dokładnie tu. I tutaj mamy wycięcie w tych literkach, do którego ta szyna przylega, kiedy są one wsunięte. Kolejną rzeczą, która sprawia, że te litery są równo, jest system prowadnic, który jest tutaj zainstalowany. Nie widać go dobrze, ale ja taką jedną prowadnicę wyjąłem sobie z innej tablicy. To właściwie jest taki rowek wyżłobiony w plastiku i takie coś jest nasunięte na literkę z góry, jak i z dołu. Taki system prowadnic umożliwia zbudowanie tablicy złożonej z modułów dowolnej długości.
Taka konfiguracja jest stała, to znaczy ja w tej tablicy nie mogę sobie dowolnie poprzekładać tych prowadnic. Jeżeli chciałbym to zrobić, musiałbym sobie wywiercić dziurki na nowe albo operować w ramach tych dziurek, które już tu są. Nie mogę tego zmienić dowolnie. Kiedy jeszcze jesteśmy po tej stronie, warto powiedzieć, jak te litery są ze sobą połączone elektrycznie. Tutaj wystaje już kawałek taśmy, który jest odpowiedzią na to pytanie. Ja taką taśmę wyciągnąłem sobie z innej tablicy, żeby pokazać, jak długa ona jest. To nie wiem, czy się cała zmieści. Całej na pewno nie rozwiniemy, no ale jest dość spora i obsługuje tylko jeden rząd takich 20 znaków. Co jakiś czas, to kilkanaście centymetrów na takiej taśmie 20-żyłowej zatknięte jest takie 20-pinowe złącze IDC, które pasuje idealnie do 20-pinowego złącza z tyłu literki. Jest to topologia magistrali, po prostu te litery podłączone są do tej taśmy po kolei. Nie można tutaj odkryć kolejności, w jakiej one są połączone, nie stosując jakichś skomplikowanych rozwiązań. I jesteśmy już po drugiej stronie tablicy, gdzie znajduje się analogiczna klapka, co wcześniej, z tym, że nie ma już ona nalepki ze znaczkiem KZL Bydgoszcz. Tutaj po lewej stronie jest urządzenie, którego może tutaj nie być dobrze widać i za bardzo nie da się go łatwo pokazać. No ale ja wyjąłem je z innej tablicy, w związku z tym możecie je zobaczyć. Jest to coś, co nazywa się ochronnikiem szafy nieuziemianej. Takie coś produkuje tylko jedna firma w Polsce. Kolejowy Zakład Automatyki chyba. No i to chroni, sam dokładnie jeszcze nie wiem przed czym, bo zbyt wiele o tym urządzeniu nie znalazłem, ale chyba przed jakimiś przepięciami i jakimiś skokami napięcia na linii, może wyładowaniami. Nie wiem dokładnie, muszę się jeszcze tutaj tego dowiedzieć. Najciekawszym elementem po tej stronie i chyba najciekawszym elementem poza literami w całej szafie jest komora sterownika. Tutaj sterownika oryginalnego już nie ma, jest mój, zbudowany przeze mnie, oparty na Arduino, ale jest reszta oryginalnych elementów, które zachowałem, które też są ciekawe. Tutaj mamy transformator, który wraz z mostkiem, który jest tutaj schowany za taśmami, może go pokażę, może go widać, dostarcza napięcie 9 V do zasilania całego układu. A tutaj mamy coś bardzo ciekawego. Mamy termostat, który jest obecnie ustawiony na 5 stopni i kiedy temperatura do 5 stopni spadnie, włączą się te grzałki tutaj i zaczną ogrzewać cały układ. Jak widzicie, ten sterownik obecnie na Arduino jest bardzo mały. To zbudowałem do niego na płytce uniwersalnej, bo czas goni, więc nie miałem czasu na wykonanie własnej płytki drukowanej. Moduł, którego podłączam dwa rzędy liter.
A pokażę Wam jeszcze, jak wygląda sterownik oryginalny. Oryginalnie składa się z dwóch płytek. Jedną płytkę pokazywałem już wcześniej, dokładnie tą. Te dwie płytki połączone są taśmą. Do nich dociera zasilanie oraz sygnał telefoniczny z zewnątrz i zamontowane są one oryginalnie. Już pokażę, w jaki sposób. Dokładnie tak, jedna płytka z jednej, druga z drugiej. Bardzo wygodny to jest dostęp. To wszystko jest zamykane na śrubkę i właściwie bardzo szybko można się do tego dostać. Nawet z moim sterownikiem jest to bardzo wygodne, bo zamontowałem sobie to tak, że wystarczy, że otworzę sobie tę płytę i już mam dostępne złącze USB z mojego sterownika. To jest zaizolowane termicznie, żeby nie było tutaj za chłodno. Widać, że oryginalne rozwiązanie było wrażliwe na temperaturę. I pomimo tego, że jest zamknięte, moduł ESP8266 bardzo dobrze łączy się przez Wi-Fi, nic mu to nie przeszkadza. No, więc to by było na tyle z budowy elektroniki tablicy tunelowej. Teraz opiszemy sobie tablicę peronową, w której właściwie znajdują się dokładnie te same elementy, plus znajduje się jeszcze kilka dodatkowych. A to jest już tablica peronowa. Niestety nie pokażę, jak się zamyka i otwiera, dlatego że ta tablica została bardzo uszkodzona przez warunki atmosferyczne. Przez kilka miesięcy stała pod gołym niebem w Bydgoszczy i niestety woda dostała się tam, gdzie nie powinna, w związku z czym mechanizm otwierania tej tablicy całkowicie zardzewiał i żeby tę tablicę otworzyć, musiałem przeciąć metalowe linki, które tutaj normalnie są zainstalowane i na tych linkach ta plastikowa pokrywa powinna się opierać. Tutaj jest kilka dodatkowych elementów. Są dwie świetlówki, zaraz to pokażę bliżej. Tam jest dodatkowa druga, ponieważ ta jedna jest zbyt wąska, żeby oświetlić całą tablicę, i jest zegar. Zegar jest sterowany z zewnątrz, nie jest sterowany przez ten sterownik tablicowy, który widzieliśmy wcześniej, i to jest zegar dworcowy, tak jak każdy inny, czyli co minutę, jeżeli chcemy przestawić godzinę, zmieniamy polaryzację, więc sterowanie jest bardzo, bardzo proste. Ten zegar jest zamykany na magnes i za nim możemy sobie zobaczyć, że mamy dokładnie to, co widzieliśmy przed chwilą w tablicy tunelowej. Mamy dokładnie taką samą komorę z jeszcze zainstalowanym oryginalnym sterownikiem. Tu też pokażę może bliżej. Dobrze widać drugą stronę oryginalnego sterownika, czyli tę grzałkę, której nie było dobrze widać w tablicy tunelowej.
Sterownik zegara jest tutaj, po prostu wychodzą dwa kabelki i to jest tyle. Po drugiej stronie tablicy mamy dokładnie to samo, co mieliśmy w tablicy tunelowej, czyli otwieramy sobie pokrywę i mamy zestaw przełączników, wyłącznik różnicowo-prądowy też tutaj jest. Co jeszcze warto powiedzieć i co ominąłem opowiadając o tablicy tunelowej, to to, że te dwukropki, kropki oraz puste miejsca to też są moduły, które można po prostu wyciągnąć, one też są oparte na prowadnicach. W związku z tym, jak komuś się dwukropek nie podoba, można sobie zamiast niego łatwo włożyć kropkę. A teraz mały bonus za obejrzenie filmiku aż do samego końca. Wcześniej już mówiłem o tym, że litery generują dość spory hałas, kiedy się obracają, przez to, że mają zainstalowany hamulec na zębatkach. Hałas taki jak ten. Tutaj okazało się, kiedy uruchomiłem tę tablicę, że jedna z liter ma uszkodzony hamulec, więc możecie posłuchać, jak brzmi litera, gdzie dźwięk wydają tylko spadające klapki. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do śledzenia mojego kanału. Już niedługo kolejne filmiki z tablicami.